Drżąc, mówił święty, zwróciłem oczy ku górze i zobaczyłem daleko jakąś schodzącą szybko postać. W miarę jak schodziła, byłem w stanie rozróżnić jej fizjonomię. To był jeden z moich wychowanków. Miał rozczochrane włosy, częściowo stojące sztywno na głowie, częściowo powiewające z tyłu. Ręce wyciągnięte przed siebie, jakby w obronie przed upadkiem. Próbował się zatrzymać, ale nie mógł. Chciałem pobiec i pomóc mu, podać mu zbawczą dłoń, ale przewodniczka nie pozwoliła mi na to. Czy sądzisz, powiedziała, że możesz zatrzymać kogoś, kogo ściga gniew Boży? Tymczasem ten chłopiec, oglądając się za siebie wzrokiem oszalałym z przerażenia, uderzył w drzwi z brązu, które się rozwarły. Za nimi otworzyły się jednocześnie, wydając przeciągły i głuchy łoskot, drugie, dziesiąte, setne. Tysiące innych drzwi pchniętych uderzeniem chłopca, niesionego niewidzialnym, niepohamowanym i nagłym wichrem. Wszystkie te drzwi przez chwilę pozostały otwarte i w głębi ujrzałem coś w rodzaju otworu pieca. A z tej otchłani, w której niknął chłopiec, wzbijały się kłęby ognia. Drzwi zamknęły się tak szybko, jak się otworzyły. I oto zobaczyłem następnych trzech chłopców z naszych domów, toczących się szybko, niby głazy, jeden za drugim. Rozkładali szeroko ręce i krzyczeli z przerażenia. Spadli na sam dół i uderzyli o pierwsze drzwi, które się otworzyły, a za nimi tysiące następnych. Wielu innych spadło. Pewien biedak spadł, popchnięty uderzeniem perfidnego kolegi. Wołałem ich zdyszany, ale oni nie słyszeli. Oto główna przyczyna potępienia, wykrzyknęła moja przewodniczka. Koledzy, złe książki, wynaturzone przyzwyczajenia. Widząc, jak wielu upadło, zawołałem zdesperowany. A więc na darmo pracujemy w naszych kolegiach, skoro tylu młodych spotyka taki koniec. Przewodniczka odpowiedziała. To ich stan obecny i gdyby teraz umarli, bez wątpienia by tu pozostali. W tej chwili ksiądz Bosko zobaczył staczającą się kolejną grupę chłopców, a drzwi na chwilę pozostały otwarte. Chodź do środka i ty, powiedziała mu przewodniczka. Nauczysz się wielu rzeczy. Weszli do przerażającego wąskiego korytarza i dotarli do brzydkiego i brudnego okienka, gdzie było napisane Ibunt impi in ignem aeternum. Bezbożnicy pójdą w wieczny ogień. Przewodniczka wzięła za rękę księdza Bosko, otworzyła okienko i wprowadziła go do środka.
Widok, który ukazał się moim oczom, opowiadał ksiądz Bosko, napełnił mnie nieopisanym przerażeniem. Coś w rodzaju ogromnej pieczary gubiło się w trzewiach gór, tworząc liczne groty. Wszystkie pełne były ognia. Nie tak jak my wyobrażamy to sobie miejsce na ziemi, malując tańczące płomyki. Tam w środku wszystko było rozżarzone do białości, powodując nieopisane gorąco. Ściany, sklepienie, posadzka, żelazo, kamienie, drzewo, węgiel. Wszystko było białe i lśniące. Oczywiście ten ogień miał więcej niż tysiąc stopni ciepła, a jednak niczego nie zwęglał, niczego nie spalał. Brakuje mi słów, aby opisać wam tę pieczarę w całej jej przerażającej rzeczywistości. Kiedy tak patrzyłem przerażony, z korytarza wyłonił się jakiś oszalały młodzieniec, który wydając przeraźliwy krzyk, wpadł w sam środek pieczary. Stał się biały jak cała jaskinia i zastygł w bezruchu, podczas gdy echem odbijał się jeszcze jego zamierający głos. Pełen trwogi popatrzyłem na niego i wydał mi się chłopcem z oratorium, jednym z moich dzieci. Czy on nie jest jednym z moich podopiecznych? Takim a takim? Zapytałem przewodniczki. Niestety tak, odpowiedziała mi. Po nim pojawili się następni, a ich liczba ciągle rosła. Wszyscy wydawali ten sam okrzyk i zastygali w bezruchu, rozżarzeni tak samo jak ci, którzy pojawiali się tutaj wcześniej. Wzrastało we mnie przerażenie i zapytałem przewodniczki, czy oni nie wiedzą, że tu przyjdą? Oczywiście wiedzą, że idą w ogień wieczny. Tysiąc razy ich ostrzegano. Ale wpadają tutaj dobrowolnie, poprzez grzech, którego nie chcieli porzucić. Oni zlekceważyli i odrzucili miłosierdzie Boże, które nieustannie nawoływało ich do skruchy. W jakiej rozpaczy muszą być pogrążeni nieszczęśnicy, którzy nie mają już nadziei na opuszczenie tego miejsca? Zawołałem. Wtedy przewodniczka nakazała mi: teraz i ty musisz wejść w tę strefę ognia, którą oglądałeś. Nie, nie, wzbraniałem się przerażony. Aby pójść do piekła, trzeba najpierw stanąć przed sądem Bożym, a ja nie zostałem jeszcze osądzony. Nie chcę iść do piekła. Powiedz mi, zapytała przewodniczka, wydaje ci się, że lepiej iść do piekła i uwolnić swoich podopiecznych, czy też stać tutaj i pozwolić im na tak straszne cierpienia?
Zaskoczony tym pytaniem odpowiedziałem, kocham moich chłopców i chcę ocalić ich wszystkich. Czy nie można jednak wymyślić jakiegoś innego sposobu, abyśmy ani ja, ani inni nie musieli tam iść? Ach, odpowiedziała przewodniczka, masz jeszcze czas i mają go pozostali. Bylebyś tylko zrobił wszystko, co możliwe. Moje serce zabiło mocniej i natychmiast powiedziałem, co tam trud, bylebym tylko mógł ocalić od tych mąk moje kochane dzieci. A zatem chodź do środka, nalegała przewodniczka. Wzięła mnie za rękę, aby wprowadzić do jaskini. Natychmiast znalazłem się w wielkiej sali z kryształowymi drzwiami. Wisiały na nich szerokie kotary zasłaniające groty łączące się z pieczarą. Przewodniczka wskazała mi jedną z tych kotar, nad którą wisiał napis Szóste przykazanie. I zawołała, łamanie tego przykazania jest przyczyną upadku wielu młodych. Czy się nie wyspowiadali? Wyspowiadali się, ale winy przeciwko czystości wyznali źle lub je zataili. Są tam także ci, którzy popełnili jeden raz grzech w dzieciństwie i zawsze wstydzili się go wyznać. Inni nie odczuwali bólu i nie postanowili poprawy. Niektórzy nawet, zamiast przeprowadzić rachunek sumienia, zastanawiali się, jak oszukać spowiednika. Czy chcesz teraz zobaczyć, dlaczego miłosierdzie Boże zaprowadziło cię aż tutaj? Podniosła zasłonę i zobaczyłem grupę znanych mi chłopców z oratorium, skazanych z powodu tego grzechu. Wśród nich byli i tacy, którzy teraz dobrze się prowadzą. Co mam im powiedzieć, aby pomóc im się zbawić? Przestrzegaj ich przed grzechem nieczystości. Widzieliśmy chłopców skazanych za inne grzechy. Potem przewodniczka wyprowadziła mnie z tej sali. Gdy przeszliśmy w jednej sekundzie przez długi korytarz wejściowy, przed opuszczeniem progu ostatnich drzwi z brązu odwróciła się do mnie i zawołała. Teraz, kiedy widziałeś cudze męki, trzeba, abyś i ty doświadczył odrobiny piekła. Spróbuj dotknąć tej ściany. Nie miałem odwagi i chciałem uciec, ale ona zatrzymała mnie, mówiąc, musisz spróbować. Zdecydowanie chwyciła mnie za ramię i pociągnęła w stronę ściany, mówiąc bez przerwy, dotknij jej tylko raz, abyś przynajmniej mógł przeczuć, czym jest ostatnia ściana, jeśli tak straszna jest pierwsza. Czy widzisz ten mur?
To pierwsza z tysiąca ścian stojących na drodze do prawdziwego ognia piekielnego. Otaczają go tysiące murów. Każdy mur liczy tysiąc miar grubości. Oddalone są od siebie o tysiąc mil. A zatem od tej ściany jest milion mil do prawdziwego ognia piekielnego. To sam początek właściwego piekła. To powiedziawszy, chwyciła mnie za rękę, siłą otwarła mą dłoń i uderzyła nią o kamienie tego pierwszego z tysiąca murów. W tej chwili poczułem tak bolesne i silne pieczenie, że odskakując do tyłu i wydając głośny krzyk, obudziłem się. Siedziałem na łóżku i wydawało mi się, że pali mnie dłoń. Pocierałem nią o drugą, chcąc pozbyć się tego uczucia. Kiedy nastał dzień, zauważyłem, że moja ręka była naprawdę opuchnięta, a z wewnętrznej strony dłoni schodziła mi skóra. Ksiądz Bosko zakończył. Zauważcie, że nie opowiedziałem wam o tych wszystkich rzeczach tak, jak je widziałem. Nie opowiedziałem o tym całym okropieństwie, które mnie poruszyło, aby za bardzo was nie przerazić. Przez wiele następnych nocy nie mogłem zasnąć z powodu strachu.